Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Ciekawe Powtórki w World of Tanks. Zobaczymy Bretaigne Panther na mapie Ruinberg, po prostu Ruinberg. Jest to bardzo ciekawy pojazd, który ma niezłe działo. Oczywiście są pewne zastrzeżenia, ale stosunek czasu celowania, celności i szybkostrzelności do alfy, poziomu i szybkości tego pojazdu pancerza jest przyzwoity. I co prawda losowanie jest jeszcze z sześcioma czwórkami, to też pomaga. Ciekawe, czy kile, czy obrażenia odegrają czołową rolę, a może jakaś niezwykła sytuacja. Bardzo ciekawa. Chodzi na razie bez problemu, celowanie, uwalenie, strzelanie skuteczne. Warto zauważyć, Cromwell, no tu uszkodzenie krytyczne, ale coś to daje. Jeżeli mamy uszkodzić wrogi pojazd, to to się także liczy. Małe obrażenia, ale często się strzela także. Niezła penetracja jak na szósty poziom, szczególnie w medzie. Tym razem w ogóle nie weszło. Cromwell także się odbija, bo tu jarzmo działa, może odbić takie strzały. I pod tym kątem wszyscy mi celują w górną płytę, która jeszcze jest tak skontowana, że ciężko przebić. Wykorzystuję to i jeszcze pokazuję wieżę do tego. Tu mi się przebił w bok akurat KW1. Macham tym celownikiem, macham, ale naprawdę jest to skuteczne i opłacalne, bo robi ciągle więcej obrażeń. KW2 nie trafił i zrykoszetowałem się od niego. Tutaj na spokojnie strzały wchodzą. Tu mi wszedł, przesadziłem, powinien trochę inaczej, o właśnie tak jak w ten sposób pocelować i już go zniszczyłem. Dopiero jeden pojazd. I KW2. Nie mogę go zbagatelizować. On jest tu istotnym zagrożeniem. Nie powinienem się na razie na niego wystawiać. Więc jestem schowany z tyłu. Ale nie wiadomo, czy to dobrze. Pojawia się 14 TP, który chce się ze mną strzelać, ale przegrał. Sojusznicy pomogli.
Wystawiam się teraz trochę bez sensu. Jeszcze udało się KW2 we mnie wbić, ale KW1 nie dam szansy przetrwania. Tu wreszcie wchodzi. Kilka strzałów mogę oddać na ślepo, jednakże KW2 się cofa i jest to kiepskie. No to mówię, T28 będzie moim celem. Takie piksele mu strzelam, że aż fajnie. Tu by mogło wejść, ale to ciężki strzał, naprawdę ciężki strzał. O, oddałem go, ale szansa, że by wszedł, to mniej niż 1%. Teraz mi się ładniej wystawia, byle jak strzelami wchodzi. No już 2400 jest. Przypominam, że szóstka wystarczy 2500, 3000, coś takiego, żeby pokazać tą bitwę w moim przypadku. Żeby uznać ją za przyzwoitą. I celowanie w KW2, naprawdę to był trudny strzał, nie widać go było. A tu niestety mi się nie udało, a myślałem, że będzie. Bo to strzał prawie, prawie. Killi nie było, ale obrażenia jak na szósty tier są przyzwoite. I teraz sztuczek. Odbiłem się, ale że to weszło pod względem celności, to naprawdę niesamowite. Mogłoby się wtedy przebić, ale to tylko kilka punktów wytrzymałości, to i tak mało. Ciekawe były wyniki końcowe, ponieważ jeżeli się nie mylę, udało mi się ustanowić na tym pojeździe masterkę, czyli widać, że nie jest tak łatwo, a jednak mi się udało.